Into the main stream. Swim with the others. They're your comrades, your friends, your sisters, your brothers. Company's got plans for you, so don't you daydream. We'll entrain you to buy into the main stream.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Life is Strange Before the Storm. Dalej, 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 dalej szukamy pani Sary, a przynajmniej możemy tą informację dostać od pewnego niegodziwego dealera. O proszę, telefon się tu zachował? You gotta... Aha, musisz mi uwierzyć, ja nigdy nie jestem kretem. Kto ci to powiedział? Oho, coś mi się wydaje, że to jest telefon Sheldonika, który właśnie jest klepany albo zabijany.
No.
No właśnie, a tutaj jego telefon został. Ale frajerem był ten telefon, należy mu się. Nie, to jest Sara.
Everything's going to be just fine.
Już to był męski krzyk, nie.
Just a little longer, and all your troubles are going bye-bye.
What the fuck? I just want to meet my daughter. Can't you understand? Why does he...
Your daughter? Jesus. So that's what he's worried about. Can't let the public know. The mother of his daughter is some junkie.
I just want to see her. You don't have to...
Shut up. James Amber wants you out of the picture, so that's what's going to happen.
This is so messed up.
To się porobiło, a już miałem go za spoko tatuśka. A ten chce zabić kobietę jeszcze rękami dealera. No to prokurator jak się patrzy.
After all, no one believes a junkie.
No.
A.
He said you've been sober a year. Respect. It's hard to kick this shit.
Po prostu ją zaćpa na śmierć taką dawką i tyle.
You can do this. Damon,
What the hell are you doing here?
can we just talk about what's going on here?
Okay. What should we talk about?
Whatever James told you, Sarah doesn't deserve this. She didn't do anything wrong.
You think I give a shit about what she did? My job is to make problems go away. And she's the problem.
Look, I just think...
No nie, gościu, rozmawiamy przecież.
Talking's over.
Co za kutafon.
Shut up. What the fuck? You boosted the DA's shit? Got my money? Burned the evidence? All that?
I'm just trying to help. Get away from her.
I said shut the fuck up!
No.
No gościu, pogratulować.
Fucking happy place.
Pogratulować. No łatwo się kobietami dyryguje.
Let this be a lesson, kid. Make good life choices, or you'll end up like her. Now, what do I do with...
Damon! What did you do?
<laughs> I fucked you up good, didn't I? Guess you really don't know when to quit. Glad to see you back on your feet.
Chloe.
Frank.
You don't really want to do this again, do you? Okay. Then I don't want to do this again. Come on, man. Fuck you.
No nie, co za...
Sarah.
Co tu się w ogóle odwala?
Rachel. Your daughter. She...
Czyli tak, Sera zdycha, bo dostała zapewne śmiertelną dawkę narkotyków. Frank też pewnie nie da rady. Ta ma wstrząsienie mózgu, bo dostała kopniaka w łeb. Chociaż nie ma, ale kto wie, może później zostanie stwierdzone.
Sarah?
Ogółem jest niewesoło.
Chloe Price.
Gdzie jest Frank? Mordo.
Where's Frank? Or Damon?
Your friend, Frank, took care of Damon. You don't need to worry about them right now. Sit.
Sarah, are you okay?
We need to talk about what happened.
I am so, so sorry for...
Rachel can never know.
Właśnie, o czym?
What exactly can't Rachel know?
What James did. Hiring that thug. Shooting me up with...
He's a piece of shit. And I promise that...
Rachel can never know.
To jest niedorzeczne.
That's bullshit, Sarah.
You're not listening.
Rachel deserves to know what happened to you.
No, she doesn't. Rachel deserves a loving father. A father who cares for her.
James is a liar.
James is a desperate man who loves his daughter. And she loves him. Tell her what happened here, and you'll take that away from her. Forever.
No dobra, coś w tym jest, ale uważam, że to już naprawdę rozwiązanie z pogranicza. Rachel zasługuje naprawdę.
Don't you think the truth matters more?
The truth? What's so great about the truth, Chloe?
Why are you saying all this?
Because James is right. He's taken something from me that I might not ever get back. But he's right. I'm broken.
Everybody's broken, oh yeah. Everybody's broken, oh yeah. Everybody's broken, oh yeah.
Everybody's broken, Sarah.
Oh? Does everybody abandon their own child for 15 years? Does everybody take money to stay away?
You're here now.
No nie no, akurat w to Chloe sama nie wierzysz.
That's what matters.
What do you know?
<laughs>
I know Rachel needs you. I know loss.
No i co, tutaj argument z ojcem jest moim zdaniem ważniejszy.
I lost my father 2 years ago.
How?
Car accident. He was picking up my mother from the grocery store, and a truck ran a red light, and that was it.
I'm sorry.
You don't know what this is to me. Every pain, every fear, gone. No more sadness, no more grief. Why would anyone not want to feel that way?
Jak to było? Nie pamiętam teraz. <laughs> Nie pamiętam. No ale to jest głupota, no co ona gada, że jest głupota? No, to jest najgorsze rozwiązanie. Nie brałaś przez rok. No to jest jakiś argument, że nie brała przez rok. Może wrócić.
I heard what Damon said. You've been sober for a year. You've beat this before. You can beat it again.
No, I can't.
I recognize I might not know what the fuck I'm talking about here, but I wish you could know how amazing Rachel is.
I know.
She's fearless. She's brilliant and talented. And she feels so much. She's so strong.
She's had a good life. Raised in a loving family, seen opportunities I could never give her.
She's got a good life! She's got a good life!
At least talk to her. She's felt like something's been missing her whole life. She told me so.
No to przecież ty możesz zapełnić tą pustkę.
That something was you.
She didn't miss anything. She has a perfect family.
No nie wiem, nie. Myślałem, że mój tata był idealny.
I used to think my dad was perfect. But now I realize he was probably just as messed up as everyone.
Nie ma ideałów, rodzin idealnych.
And it doesn't make me love him any less.
No właśnie, dobrze gada. Dobrze gada Chloe.
A nice thought.
O kurde.
What Rachel needs, though, is not to have her father taken away from her.
No i ty będziesz o tym decydować.
He doesn't deserve...
It's not about James. It's not about me, and it's not about you. It's about Rachel. Tell her what James did, and you'll be killing him for her. You understand that, don't you? You lost your father. Do you really want to put Rachel through that?
Wkurza mnie ta Sera. Wkurza mnie.
Nie mogę jej okłamywać.
I can't lie to Rachel. I won't do it. She trusts me. And I don't want to ruin that.
If you love her, you'll lie to her.
Nope. Nope, I won't.
Nothing can change the mistakes I made. I'll never get to be Rachel's mother.
No i nie będziesz decydować <laughs> też, dlatego nie zgodzę się, żeby ją okłamać.
But there's one thing I can still do for her.
A gówno możesz, jak widzisz, to nawet od ciebie nie zależy, tylko ode mnie. Więc możesz sobie pogadać. Do supa.
Let me give her the father she deserves.
A ty jej dasz, ty jej dasz.
The one who raised
No nie zesraj się.
protected her. The one who loves her more than anything. You can do whatever you want, Chloe. You have the power.
You have the power, you're my Jedi.
What you have to decide is whether you're going to protect Rachel or cause her even more hurt.
Goń się. <laughs> Boże, jaki dzisiaj jestem brutalny na tej serii.
So please, tell her I was never here. Let her have what peace she can without me.
Ale łatwo się decyduje nie o swoim życiu. Także jakoś, no staram się podejmować decyzje dobre w tej grze, ale jakoś mnie one szczególnie nie ruszają.
Wait.
Co będzie, to będzie. Zadbam o nią, nie odchodź. Zadbam o nią. Ty możesz sobie odejść.
I'll take care of her, you know.
Ciebie i tak nie było w jej życiu i nie będzie.
Goodbye, Chloe.
No miałaś dobre intencje, powiedzmy, że miałaś swoje 5 minut, tylko że to i tak nie będzie zależeć od ciebie, tylko ode mnie! Hehe. Nie no ludzie, no co mogę wam powiedzieć? Jaką wy decyzję byście podjęli? To też nie jest takie proste. Niby mówię w oczywisty sposób, że wiem jak postąpię, ale też no jak stanę twarzą w twarz z Rachel, to nie wiem, to nie wiem. No gościu chciał zabić Sarę i pewnie zabił, tylko to był, nie wiem, duch Sary, czy... Nie, to nie był duch. Nie no.
Hello?
Dziwne, ja miałem wrażenie, że jakby to był taki przebłysk, ale powiedzmy, że się uwolniła.
Rachel's just fallen asleep.
Frank się zajął Damonem, a ona się uwolniła, już narkotyki przestały działać i poszła. Z decyzją, co mam zrobić.
I know she'll be thrilled to see you when she wakes up. Maybe come back a little later.
Nie, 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 pogadajmy. Pogadajmy.
Go back to sleep, kiddo. You need
You're my little kiddo.
Can I talk to Chloe? Alone?
Alone, of course.
For a minute?
Only alone, baby.
Okay, sweetie. We'll be right outside.
I love your brown eyes. I love your smile. Love everything about you. I love your style. <laughs> Kiss me, kiss me, kiss me. Take the miss that miss me kiss.
How are you feeling? Like I got stabbed. Doc says there'll be a sick scar. Maybe a tattoo is in order.
Fuck yeah.
We never actually escaped, did we? We've got time. All the time in the world. So, how did everything go?
Oho, ho. Pani Rachel, chyba pani nie chce wiedzieć tego i owego. Oj, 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 oj.
Rachel,
I got to tell you something.
I've got to tell you something.
No i co tu zrobić? Co tu zrobić? No. <laughs> Gra mi to konkretnie wystawia karty. Dobra. Mordy. Czas zrobić kolejną burzę w tej grze. Coś czuję, że będzie burda i będzie źle. Wyznajemy. <laughs> O kurde. Ta musi odpoczywać, aż wstała. Skąd ona ma te siły? Zamurowało ją. No cóż, moi drodzy. Nie wiem, jakie to przyniesie konsekwencje, może nawet śmierć, ale uważam, że tak się powinno robić. <laughs> O Jezu. Tego jak a się wkurzy pewnie. No gościu, sorry. Możesz mnie nienawidzić, ale nie cofnie się tego, co się chciało zrobić. Ale patrzy na niego. No proszę, achievemenciki. All the devils are here. A, wszyscy zapłakani.
Frank żyje! A jednak był spoko mordą. O, byli kumplami. Ciekawe, czy Frank zaciukał go i ma jego kosę. Oj, Frank, dobrze zrobiłeś. Tamten gościu był psychopatą. No, Rutkowski. Nie no, spoko morda jest ten Rutkowski. Znaczy na pewno <gasps> będzie się oświadczał, ja cię kręcę. Na pewno jest dobrym facetem dla niej. A teraz będzie dobrym mężem. Tak mi się wydaje. Swoje doświadczył, matka też. Ojejku, jejku. Ach, ten gościu. Przecież on jest nienormalny. Mam nadzieję, że ze względu na jego młodzieńczą naturę tak mu pyknęło w główce. Wywalili go ze szkoły. A co on takiego zrobił? On się tylko włamał do mieszkania, go policja tam przyłapała? Wywalili go! Ha! No i dobrze. No i dobrze. Kolejny psychol do kolekcji. O, ten z petycją idzie. Tak, to ten? Nie, to nie ten. Nie znam gościa. <laughs> Powiem szczerze, nie znam gościa. <laughs> Pierwszy raz widzę. O, ta sucz. O, to jest ten z petycją. No co, dyro, chcesz? Chcesz coś? Pa, pa! Have fun, bitch! Love is in the air. <laughs> I proszę, jak pięknie sobie siedzą, przytulają się na tle zachodu słońca. Aż chciałoby się zaśpiewać jakąś miłosną piosenkę. Jakąkolwiek znacie. Zaśpiewajcie teraz. To jest czasem domek, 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 domek Chloe. Who's afraid? Oż ty, a się przefarbowała na syrenkę. Całe włosy poszły. A one chyba planują tą, może nie ucieczkę, ale jakąś dłuższą wyprawę. Albo nie planują. <laughs> Nie wiadomo. Na pewno im się układa. Chloe was here. Rachel was here. I was here in your... Dobra, nie skończę. Zagalopowałem się, przepraszam. O, proszę, tatuażyk. O, ta też sobie wytatuowała rękę całą. No nie jest. Co one sobie wytatuowały, czy po prostu się rysują mazakiem? To jest ciekawe. To jest ciekawe. <laughs> Oj. Kurczę, myślałem, że będzie jeszcze jakaś burza. Oczywiście nie dosłownie. Ale coś się jeszcze tutaj stanie. To już koniec gry? Chyba koniec. Znaczy jestem zdziwiony. Piekło próżne jest. O proszę, proszę, mniej osób powiedziało prawdę niż więcej. To coś o nas mówi. Nie powiedzieli? Poważnie więcej osób nie powiedziało prawdy? Znaczy powiedzmy, że to jest zbliżone, bo to jest 48 do 52, ale i tak się dziwię. Ja nie mogę. Mniej osób powiedziało prawdę. I to są chyba wszystkie... To są... A, ze wszystkich... Nie! Z tego rozdziału. To jest... Uciekłaś. Właśnie. Aha, to są początkowe. Są kolejne. No to z ostatniego rozdziału. A z tego jest tylko ta jedna decyzja wiążąca? Dziwne. No dobra, dobra. I tyle. To następne, co tam dalej? A to są chyba te pomnie... <gasps> Jaka roślinka?
Jaka roślinka? Co to jest? A, pierwsze słyszę o jakiejś roślince. <laughs> Z początkiem nowego dnia nie miałaś przy sobie pieniędzy Drew. No nie miałam. Pewnie, że nie miałam. Przyjęłaś zdjęcie od Davida. Proszę, aż 90 osób przyjęło. Odwiedziłaś rodzinę North w szpitalu. Oczywiście, że odwiedziłam. Nie wpłaciłaś nic na fundusz pomocy strażakom. Aha. Pierwsze słyszę, że jakiś fundusz był. Ale nikt nic nie wpłacił. Rachel nie spotkała się z matką. Rachel spotkała się z matką. O, ja cię kręcę. Czyli można było doprowadzić w jakimś stopniu do spotkania, tylko jak? Przekonałaś Damona, żeby Sheldon był kapusiem. O, Geralt był kapusiem. O, wszyscy na tego Sheldona. Wszyscy na tego Sheldona i dobrze. O proszę, o proszę. No to już są nie ma co. Z tymi poprzednimi decyzjami. Czekaj, jakaś decyzja mnie ciekawi? <laughs> Wyskoczyłaś z pociągu, nie wyskoczyłaś z pociągu? Powiedziałaś Skipowi, że jego demo było przeciętne. <laughs> Nie słuchałaś w ogóle demo Skipa. O. Dobra. I to już koniec? Chyba nie. No i co, że nie ma ojca, jak ma mnie? Szczęśliwa jak cholera. Proszę. No wydaje mi się, że prawda wyszła na dobre. Ciekawe, jakie jest zakończenie tych 52%, którzy nie powiedzieli prawdy. Chloe calling. Do kogo Chloe dzwoni? To jest dziwne as fuck. Weird as fuck. Ukończono odcinki. Pożegnanie. Mhm. I co? Raz, dwa, trzy. Co? A to czasem nie miało być 5 odcinków? Coś mi tu nie gra. Nie no, powinno być 5 odcinków. Ja to oczywiście sprawdzę, najwyżej się dokupi, <laughs> jak trzeba, ale wydaje mi się, że to nie jest koniec. Kurde. A może i koniec? Nie, na pewno nie. Przecież ta scena na końcu to sugerowała kontynuację. Ja oczywiście to sprawdzę i mam nadzieję, że coś jeszcze się wydarzy. W takim razie dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka i na pewno, na pewno do zobaczenia. <laughs> Haha, trzymajcie się. Hejo!
Into the main stream.
Swim with the others. They're your comrades, your friends, your sisters, your brothers. Company's got plans for you, so don't you daydream. We'll entrain you to buy into the main stream.